Halo? Dzień dobry, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na naszym webinarze dotyczącym konkursu PixBlocks Challenge. Mam takie pytanie, czy mnie widać, słychać? Potwierdźcie proszę. Skoro jest chyba dobrze, to możemy zacząć. Ja się nazywam Krzysztof Krzywdziński. Jestem wykładowcą na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Jestem też współtwórcą aplikacji PixBlocks i współorganizatorem konkursu PixBlocks Programming Challenge. To już jest chyba jego czwarta edycja z tego, co pamiętam, w Polsce. Czwarta czy trzecia. W każdym razie dzisiaj się spotykamy, aby po pierwsze powiedzieć Wam trochę o, o tym konkursie, jakie są jego zasady i jak tutaj rozwiązywać te zadania z Pythona, które, które zaraz dostaniecie. I o, przede wszystkim jestem tutaj po to, aby odpowiedzieć na Wasze pytania, także jak będziecie mieć jakieś pytania w trakcie, to spokojnie możecie sobie tutaj pisać na czacie. Ja widzę, pozdrawiam wszystkich <laughs> słuchających, widzę, że tutaj do mnie piszecie, więc możecie w międzyczasie pisać, a ja na początku opowiem Wam pokrótce o tym konkursie. Czyli tak, po pierwsze, konkurs PixBlocks Programming Challenge jest podzielony na etapy, tak? I, i teraz jest etap kwalifikacji, czyli etap, w którym trzeba zrobić szesnaście z dwudziestu zadań, które są o tutaj, w tym miejscu, tak? To są te zadania, tak? I tutaj te zadania, jakby widzicie, to są te zadania. Za chwilę sobie będziemy jakby te zadania analizować, patrzeć, w jaki sposób je ewentualnie rozwiązywać. Oczywiście nie rozwiążę Wam tych zadań, natomiast Opowiem Wam troszkę o nich. I ten etap kwalifikacji trwa do, no już niedługo się kończy, bo do trzeciego czerwca wyłączamy, czyli w piątek wyłączamy kwalifikacje, więc jeżeli jeszcze nie zdoła, zdołaliście zrobić szesnastu z tych dwudziestu zadań, no to jest idealny <laughs> moment, żeby, żeby jeszcze trochę przysiąść i, i dostać się do finałów. Finały rozpoczną się jedenastego czerwca o godzinie dziewiątej i wtedy w tym samym miejscu, czyli tym tutaj, udostępnione Wam zostaną zadania. Tak, tylko trzeciego marca my wyłączymy kwalifikację i gdzieś tutaj pojawi się szóstego, szóstego czerwca, przepraszam, czyli trzeciego czerwca wyłączymy kwalifikację i szóstego czerwca o godzinie dziewiątej odpalimy. Tutaj pojawią się zadania finałowe. No i najlepiej jakbyście zaczęli rozwiązywać te zadania finałowe już od początku, od tej dziewiątej godziny, ponieważ oprócz liczby zadań będzie się również liczyć czas rozwiązania, więc jak, najlepiej jak najszybciej zrobić wszystkie zadania. Postaramy się zadania zrobić możliwie najtrudniejsze, żeby, żeby ten czas nie był elementem decydującym, natomiast warto jakby um, warto zacząć te zadania robić jak najwcześniej, jak najwcześniej je skończyć. I te zadania no, będą w tym miejscu. Ja troszeczkę może opowiem o, o tym, w jaki sposób te zadania rozwiązywać. No, kluczem do rozwiązania zadania jest dostanie, żebyście dostali niebieską gwiazdkę, tak? Czyli my tak naprawdę nie sprawdzamy w pełni poprawności waszego kodu, nie sprawdzamy, czy ten kod jest czysty, czytelny, czy wy tutaj jakoś nie um, akurat nie zgadliście przypadkowo odpowiedzi. Po prostu musicie dostać niebieską gwiazdkę. No ja może tutaj um, pokażę wam na jakimś przykładzie, jak tutaj dostać niebieską gwiazdkę, tak? Czyli jest jakieś zadanie. Powiedzmy, tutaj w jakieś zadanie sobie wejdę i yy, zobaczymy, jaka tutaj jest treść tego zadania, tak? Czyli wypisz słowo hello podaną na wejściu ilość razy, natomiast na, następnie goodbye dokładnie tyle samo. Tak? Czyli to jest jedno z zadań za tych naszych kursów. No i to już Wam jakby podpowiem, że warto przerobić te nasze kursy przed przystąpieniem do tych, do tych finałów, do tych kwalifikacji, ponieważ tam zadania no, nie identyczne, ale, ale podobne do tych kursowych, tak? Także no, będą też trudniejsze niż kursowe, ale będą wymagały znajomości tej składni, którą uczymy w kursach. No i dobrze, i zobaczmy, Jak to wygląda, czyli możemy sobie zobaczyć, że tak, że mamy napisano, mamy teraz osiem razy wypisać hello i goodbye. Natomiast y, tutaj jest coś takiego jak input i input mówi nam, y, ile razy mamy to zrobić. Jak za, za pierwszym razem to odpalimy, o to będzie input jakiś trzy, tu będzie sześć, więc nie możemy po prostu sześć razy wypisać hello, sześć razy goodbye, tylko musimy sczytać to, tą naszą liczbę, tak? Czyli musimy wziąć sobie jakąś zmienną, nie wiem, L, która jest równa input zero i tutaj L razy wypisać L i wypisać goodbye, tak? Dobra, ja zrobię może błąd, wypiszę za małą ilość razy goodbye. Czyli zobaczmy. L jest pięć, dobrą ilość razy wypisałem hello i za małą ilość razy wypisałem goodbye, czyli powinienem pięć razy wypisać hello i pięć razy wypisać goodbye, a tylko cztery razy go zrobiłem. Więc no to jest, żebyście zrozumieli, że stąd trzeba z, yy, zebrać dane wejściowe, a tutaj wyrzucić dane wyjściowe, tak? Bo część z Was się pyta, no czemu to mi nie działa, skoro ja y, dobrze tutaj wyświetlam. Natomiast no tutaj jest z tym, z tym problem, że tutaj y, jakby to nie jest, ten input jest jakby losowy, tak? Czyli raz to może być pięć, na następnym od, odpaleniem sześć, jeden, tak? No ale też jeżeli Wam się uda trafić akurat, czyli powiedzmy, że może, może mi się uda tutaj trafić, akurat to zadanie jest takie, nie? O, teraz mi się udało trafić, tak? Także akurat <laughs> to zadanie było w miarę łatwe do, do obejścia. To nie jest poprawne rozwiązanie, natomiast dostałem tutaj gwiazdkę, więc żebyście zrozumieli, że waszym celem jest dostanie gwiazdki, no i czasami da się obejść system. My tego nie sprawdzamy, czy obeszliście systemu, no ale mimo wszystko starajcie się zrobić poprawną odpowiedź, a nie tylko bazować na tych gwiazdkach. Więc my nie będziemy sprawdzać tych kodów, sprawdzać ich poprawności w kontekście takiej, tylko patrzymy, czy dostaliście niebieską gwiazdkę. Nie będziemy sprawdzać, jak ponazywaliście zmiennych, czy kod jest długi, czy krótki. Mamy za dużo uczestników jakby i, i za mało rąk do pracy, żeby to wszystko posprawdzać. Czyli sprawdzamy to, czy dostaliście niebieską gwiazdkę i szybkość.
Dobrze, czyli tu opowiedziałem Wam szybko o tej sprawdzarce naszej tekstowej. Może jeszcze opowiem szybko o sprawdzarce graficznej, żebyście też mieli świadomość, w jaki sposób ona działa, no bo są zadania e, graficzne. I e, no dobra, tutaj sobie jakąś tą, mm, może jakąś prostszą, bo mi się tutaj, no dobra, spróbuję te kolce narysować, tak? Czyli macie za zadanie narysować y, takie kolce. No i tutaj, y, czyli zawsze waszym celem jest to, więc y, trzeba by zrobić, no co, trzeba by policzyć, ile mniej więcej jest tych kolców, czyli to jest dwa, trzy, cztery, pięć, czyli jest dwadzieścia pięć kolców, więc for in range dwadzieścia pięć. Co my musimy robić? Arrowem. Arrowem będziemy to robić, no dobra. No, bo może zróbmy, że to jest yy, yy, może to jest x i x jest, no dobra, niech już będzie, no x, tak? I arrow position musiałoby być powiedzmy w tym miejscu, potem w tym, w tym i tak się okręcić, nie? Więc no albo można y, tym arrowem robić move'a, czyli przesuwać go, albo można zmieniać jego pozycję i może ja będę zmieniać jego pozycję, czyli to się równa wektor y, x jest mm, tutaj powiedzmy mm, x razy ile? dwadzieścia pięć, to jest dwieście, ojejku, ale wziąłem trudne zadanie. dwieście przez dwadzieścia pięć, dwieście przez dwadzieścia pięć, pięć chyba z dziesięć, dwadzieścia, dobra, sobie coś, dwadzieścia, Y jest zero, dobra, potem by trzeba przesunąć x plus y gdzieś do góry, a to plus chyba pięć. Ja wam też tak chcę specjalnie pokazać, że można te zadania robić tak na czuja. I może jeszcze dziesięć, tutaj zero. Dobra, zobaczmy, co tam nam wyszło.
No to coś w tym stylu, nie? Yy, czyli jeszcze raz, yy, x jest razy dziesięć, potem plus pięć, czyli to do góry idę, nie? Z tym na dół. Jeszcze bym musiał się cofnąć, nie? Czyli, yy, czyli tak bym musiał zrobić, nie? Do góry, na dół i cofajka. Cofajka, coś w tym stylu, jakąś taką pętlę, nie? Tyle, że błędem było, że zacząłem od dwudziestu pięciu, może bym zaczął od minus tam pewnie dwunastu do plus dwunastu, skacząc o jeden. Coś przesadziłem z tym minus dwunastoma. Minus dziesięć. Trafiłem chyba. Dobra, zobaczmy, jak to idzie. O, nie wiem, czy zauważyliście, to też jest coś, co, co jest specyficzne w tej sprawdzarce, że nie cały obrazek musi się nawet zgadzać. Tak, no bo ja zrobiłem zadanie, które dało tutaj przypad-, przypadkiem linię, ale z racji tego, że większość linii dałem dobrze, to już dostałem zaliczenie. Więc jak mówiłem, najważniejsze jest tutaj zaliczenie. Jakbym dał je, na przykład te, te rzeczy nieco wyższe, też bym dostał zaliczenie. Nie, już nie dostałem zaliczenia, ale pewnie jedenastkę. Pewnie już bym dostał zaliczenie. O. Widzicie? Więc obrazek yy, możecie rysować przeróżne sposoby i może być leciutko niedokładny, więc my sprawdzamy po prostu zgodność obrazków. Yy, to takie pewnie poprawnie by to było, jakbym tutaj zrobił dziesięć, nie? Tak? O, teraz jest super dobrze. Yy, więc to jest poprawne rozwiązanie tego zadania, no ale jak mówię, nie musicie od razu wymyśleć tego rozwiązania, możecie kilka razy popróbować. Widzieliście, że ja próbowałem, to na początku zrobiłem gdzieś od zera, tak, rysowałem sobie te rzeczy, tak, więc to, to nie było poprawne, tu nie dostawałem zaliczenia, no ale potem zacząłem to robić od minus dziesięć, więc w ten sposób możecie rozwiązywać te, te rzeczy graficzne. Dobra, to opowiedziałem Wam o sprawdzarce tekstowej i sprawdzarce graficznej i teraz patrzę, jakie tam macie do mnie pytania.
Czy w piątek po południu będzie można jeszcze rozwiązywać te zadania, czy zostaną wyłączone już rano? Zobaczę do regulaminu. Hmm. Musiałbym sprawdzić. Prawdę mówiąc, nie pamiętam, jaki jest w regulaminie. Koniec kwalifikacji trzeciego czerwca. Chyba... A, trzeciego czerwca o północy. Jest napisane w regulaminie. Jest tak, trzeciego czerwca do północy możecie się yy, możecie rozwiązywać kwalifikacje. Finały zaczną się jedenastego czerwca o dziewiątej i potrwają, z tego co pamiętam, sześć godzin, ale jeszcze sobie zobaczę na regulamin, żeby... Tak, sześć godzin potrwają. Dobrze. To słuchajcie, to mniej więcej Wam opowiedziałem o, o tych nurtujących Was pytania odnośnie sprawdzarek, bo czasem dostajemy takie pytania odnośnie sprawdzarki i tekstowej, i, i graficznej, więc mam nadzieję, że, że odpowiedziałem Wam na to, na te Wasze pytania. No i czekam na pytania, podpowiedzi. No dobra, jakieś podpowiedzi. szesnaste zadanie. Zobaczmy, szesnaste zadanie, jakie mam dać podpowiedzi. Ja nie będę Wam rozwiązywać tych zadań. Natomiast podpowiedzi. Narysuj strzałki w odpowiednich kierunkach. Jaką mam podpowiedź? Przejść dobrze kursy PixBlocksa. Tak? E, ponieważ jak widzicie, e, tutaj musi być na pewno pętla w pętli. E, pętle w pętlach w obrazkach sugerowałbym, że są gdzieś w kursie hmm, rysowanie, obrazki. Jakie tu mamy? Tu mamy zwykłe obrazki. Zwykłe obrazki. To może obrazki. Część druga. Gdzie tu mamy pętlę w pętli? O, tu jest jakaś pętla w pętli. O, widzicie, gdzieś tutaj są y, podobne zadania, tak? Czyli mamy y, P, iterujemy po x, iterujemy w y, dodajemy sprite'a o image'u sześćdziesiąt sześć. No więc szczerze to dla Was najprościej by było zacząć rozwiązywać to w ten sposób, gdzie jest to szesnaste zadanie. Także bierzemy tutaj. No i co, no trzeba by to dwa razy zagęścić. Ja nie, nie rozwiążę Wam tego zadania, natomiast tak widać już, że to musi być dwa razy bardziej zagnieżdżone, zag, zagnieżdżone i wielkości pewnie dwa razy mniejszej, nie? No i teraz trzeba jeszcze pokombinować z tym, z tym kątem. Także radzę Wam patrzeć do kursów. Oczywiście zadania finałowe będą jeszcze trudniejsze. To takie zadanie jest w miarę proste, ponieważ trzeba gdzieś wymyślić, w jakim, według jakiego wzoru tutaj ten strzałka się kręci. Czyli widać, że tutaj ten kąt jest na początku zero, tutaj ileś, ileś, ileś i dochodzi do dziewięćdziesięciu stopni, nie? Czyli on musi się zmieniać, to jest dziewięć, z każdą iteracją to jest dziewięćdziesiąt przez ile? Przez raz, dwa, trzy, cztery, przez dziesięć, nie? Czyli pewnie co dziewięć stopni się ten kąt okręca. No, czyli gdzieś tutaj pewnie trzeba by okręcać ten kąt. Tak, już, już nie będę tego za Was robić. W każdym razie yy, trzeba po prostu ten kąt iterować wraz z x-em, yy, spróbować poiterować ten kąt. Nie? Dobrze. Czy są jeszcze jakieś pytania? Yy, chętnie coś podpowiem, jeżeli potrzebujecie, bo od tego tutaj jestem. Yy, więc nie rozwiążę za Was tych zadań, natomiast chętnie podpowiem, gdzie w kursach można, yy, można tutaj yy, próbować coś znaleźć. Yy, tak, także no spróbujcie przejść przez te programowanie też zaawansowane, może coś będzie o sortowaniu, może coś programowanie dynamiczne, może będą jakieś yy, jakieś rzeczy, no jakieś rysowanki, na pewno będzie półrysowane, yy, jakieś takie algorytmy yy, ciekawsze, ale raczej, raczej takie rzeczy, na które nawet bez dodatkowej wiedzy pewnie dacie radę wpaść. No ale popróbujcie, poróbcie sobie te zadania z kursów, poprzygotowujcie się, bo, yy, bo mam... Czy w czasie półfinałów będą wyłączone kursy? Nie. Nie. Po pierwsze, to nie będą półfinały, tylko to będą już um, To będą już finały tego jedenastego czerwca, więc nie będzie dodatkowej rundy finałów, po prostu półfinałów, będą finały i będzie dostępny cały content PixBlocks. Tak więc yy, nie, <laughs> nie wiem, czy wam to pomoże, ale, yy, ale będzie dostępny content, tak, PixBlocksa, czy będą dostępne treści, które są wewnątrz PixBlocksa w trakcie, yy, w trakcie finałów. No dobrze, to czy są jeszcze jakieś pytania? Czy wam coś pomóc w tych zadaniach z kwalifikacji, czy jeszcze tutaj wam dać jakieś podpowiedzi? Czy macie wątpliwości to do tego, jak coś się będzie odbywać? Ile macie zadań, to napiszcie. Już wchodzicie do finałów, czy jeszcze wam brakuje? Spróbujcie wszystkie zrobić, nie? Bo na finałach będzie trudno, więc nawet jak, jak już się zakwalifikowaliście, to, to postarajcie się tutaj te dwadzieścia zadań wykonać. Super, miło, świetnie. <laughs> Na czuja. Na czuja też dobrze, no jak jest niebieska gwiazdka, czasem programuje się na czuja. Ja, ja czasami też programuję na czuja i mi jakoś tam wychodzi, bo też jestem programistą. No dobrze, słuchajcie, myślałem, że będzie więcej pytań, więc jeśli nie ma więcej pytań, to już nie będę wam tutaj um, opowiadać za, za, za bardzo. Zapraszam w ogóle wszystkich do, do programowania. To jest bardzo fajna, ciekawa, pouczająca rzecz. Mnie zawsze to fascynowało. Ja jak byłem mały, to, to, to mnie fascynowały gry komputerowe, ale nie lubiłem grać w gry komputerowe, tylko lubiłem patrzeć i zastanawiać się, jak one w środku działają. I To były jeszcze takie czasy, gdzie były takie automaty z grami, nie miało się komputerów w domach. No i przez, te, przez to za, zafascynowanie gdzieś zainteresowałem się programowaniem i bardzo ciekawe to jest, nawet jak tutaj nie uda wam się wygrać, to i tak na pewno ta wiedza, którą zdobędziecie, przyda się wam w życiu. Dobra, widzę, że są jakieś pytania. Przy, przy programie do sortowania pisałem alfabet przez print. Nie wiem, czy to jest pytanie, nie rozumiem. No dobra, słuchajcie, skoro nie ma więcej pytań, e, e, możecie się o różne rzeczy pytać. E, o, ostatnio miałem pytanie o najlepszy język programowania i tak dalej, ale skoro nie ma więcej pytań, to e, dziękuję Wam wszystkim bardzo za uwagę e, i zapraszam do uczestnictwa w, w konkursie i w jego następnych edycjach, do uczenia się z PixBlocksem programowania i życzę Wam wszystkim powodzenia. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć. Na razie.